Piotr Gajek, witam i zapraszam na wydarzenia telewizji regionalnej. Dziś m.in. Szósta ofiara epidemii koronawirusa.
Bezpośrednią przyczyną śmierci pacjenta z Lubina lat 72 był właśnie COVID-19.
Pędził 176 km na godzinę na oczach policji.
Policjanci nie mogli zatrzymać tego pojazdu, dlatego kontynuowali jazdę za nim.
72-letni mieszkaniec Lubina zarażony koronawirusem zmarł w niedzielę w szpitalu w Bolesławcu. Pacjent cierpiał na nowotwór, ale bezpośrednią przyczyną śmierci był COVID-19. To jeden z kilkudziesięciu pacjentów z naszego regionu, który trafił do bolesławieckiej lecznicy. Jak wygląda obecnie sytuacja epidemiologiczna w powiecie? O tym w naszej relacji.
72-letni mężczyzna przebywał wcześniej w szpitalu w Legnicy na oddziale hematologicznym. Do bolesławieckiej placówki trafił w stanie stabilnym, ale z czasem ten stan zaczął się pogarszać.
Bezpośrednią przyczyną śmierci pacjenta z Lubina lat 72 był właśnie COVID-19. Oczywiście miał bardzo ciężko rozwiniętą chorobę nowotworową. Przewieziony do nas w połowie miesiąca maja.
W powiecie lubińskim sytuacja epidemiologiczna jest ustabilizowana, ale największą uwagę zdaniem specjalistów trzeba zwracać na ośrodki dla osób z mniejszą odpornością. W szpitalu w Bolesławcu, który jest przewidziany dla pacjentów z koronawirusem, przebywa 46 pacjentów, a wielu z nich pochodzi z naszego regionu, m.in. z Domu Pomocy Społecznej Niebieski Parasol w Chojnowie.
Właśnie te ośrodki bardzo newralgiczne, tam gdzie przebywają osoby o bardzo obniżonej odporności z innymi chorobami współistniejącymi, czyli osoby tak naprawdę starsze, osoby z nowotworami.
Z wieloma innymi schorzeniami. Także musimy mieć bardzo dużą uwagę właśnie na te ośrodki, na te miejsca, na te skupiska, w których właśnie przebywają takie osoby.
Ważną rolę w wykrywaniu nowych przypadków zakażenia wirusem pełni pogotowie wymazowe znajdujące się przy lubińskim szpitalu. Przebadano tam do tej pory 162 osoby, a 11 wyników okazało się pozytywnych.
Tak naprawdę to my nie wiemy, ile jeszcze osób nosi w sobie tę chorobę, z tego względu, że no, tych badań się robi nie za wiele, przynajmniej na naszym terenie. U nas na szczęście mamy ten namiot wymazowy, który pozwala nam 3 razy w tygodniu osoby, które są wskazane przez Powiatową Stację Sanitarno-Epidemiologiczną, przebadać tu, na miejscu w Lubinie, żeby te osoby nie musiały jeździć czy do Bolesławca, czy do Wrocławia. Oczywiście wyniki laboratoria wykonują tam, natomiast my tutaj pobieramy wymazy.
Minionej doby wykryto także kolejny przypadek zakażenia. Zarażona to 34-letnia mieszkanka Lubina. Jest zatem 57 potwierdzonych przypadków zarażenia COVID-19 w powiecie lubińskim. 55 osób przebywa obecnie na kwarantannie, a 12 w izolacji. Od soboty zgodnie z decyzją rządu nie trzeba już zakrywać nosa i ust w przestrzeni publicznej, ale o tym, czy będzie to miało wpływ na rozwój epidemii, przekonamy się później.
Epidemiolodzy przestrzegają, bo właśnie jedni mówią, że za szybko ściągamy maseczki, inni mówią, że nie ma tutaj nic zdrożnego. Czas pokaże. To też wiele zależy od zachowania się samego społeczeństwa, samych ludzi, jaką będziemy tą dyscyplinę epidemiologiczną trzymać, szczególnie w tych dużych skupiskach, kościołach, sklepach, marketach itd., itd.
Pandemia koronawirusa przygasa, ale w szpitalach nadal potrzebny jest sprzęt dla lekarzy i pielęgniarek.
Obłożenie szpitala jest niemal 100-procentowe, więc cały czas potrzebujemy tak naprawdę sprzętu jednorazowego, sprzętu ochrony osobistej, który kosztuje dalej bardzo dużo. Tych pieniędzy nigdy tak naprawdę nie jest wystarczająco, aby zapewnić jak najlepsze warunki lecznicze dla pacjentów.
W okolicach Lubina nie ma dużych ognisk chorobowych, przede wszystkim nie ma dużej liczby zakażeń w kopalniach, brak tu domów pomocy społecznej. Coraz mniejsza liczba zarażonych oraz osób w kwarantannie nie znaczy jednak, że sytuacja epidemiologiczna jest opanowana.
Najwyraźniej próbował ustanowić rekord prędkości na trasie pomiędzy Kunicami i Spaloną. Szkopuł w tym, że jego popisy zauważyli policjanci z legnickiej drogówki. 41-letniego rajdowca czeka teraz szereg konsekwencji.
Kierowca Forda Mondeo najwyraźniej próbował sprawdzić, ile fabryka dała. Sęk w tym, że na testy wybrał drogę krajową. Na szczęście w pobliżu byli funkcjonariusze drogówki.
Funkcjonariusze dokonali pomiaru tego samochodu z wynikiem 126 km, gdzie obowiązywało 70 km na godzinę.
Z uwagi na to i natężony ruch na drodze policjanci nie mogli zatrzymać tego pojazdu, dlatego kontynuowali jazdę za nim.
To jednak nie wyszło na dobre rajdowcowi z Legnicy. Nie dość, że docisnął pedał gazu, osiągając prędkość 176 km na godzinę, nie zamierzał sygnalizować innym kierowcom, że zmienia pas ruchu. Przejażdżka musiała wreszcie dobiec końca, w tym przypadku we wsi Spalona.
Podczas kontroli dokumentów okazało się, że mężczyzna jest nietrzeźwy, ma 0,6 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Funkcjonariusze zatrzymali mu prawo jazdy, ukarali go kilkoma mandatami karnymi i nałożyli 17 punktów karnych.
Amator prędkości i jazdy na podwójnym gazie niebawem stanie przed sądem. Grozi mu dwuletnia odsiadka i nawet 15-letni zakaz prowadzenia pojazdów.
17-latek uciekał swoim autem przed policją, a kiedy mundurowi zablokowali mu przejazd, nastolatek próbował przejechać funkcjonariusza. Teraz 17-letniemu mieszkańcowi powiatu lubińskiego grozi kara pozbawienia wolności nawet do 10 lat.
Patrolujący ulicę Wołowską w Ścinawie policjanci próbowali zatrzymać do kontroli drogowej kierowcę Opla, ten jednak zignorował mundurowych i zaczął uciekać.
Policjanci ruszyli za nim. Mężczyzna kontynuował swoją ucieczkę pomimo wyraźnych sygnałów świetlnych i dźwiękowych wydawanych przez policjantów. Pościg zakończył się na terenach zielonych.
Zdeterminowany kierowca Opla nie dawał za wygraną.
Mężczyzna jednak, chcąc dalej uniknąć zatrzymania, cofnął swój pojazd, próbując potrącić stojącego za jego samochodem policjanta. Funkcjonariusz na szczęście zdążył odskoczyć. 17-latek uderzył w nieoznakowany radiowóz, uszkadzając go.
Po zatrzymaniu 17-latek został skierowany na badania na obecność narkotyków. Wyjaśnieniem szczegółów tego zdarzenia zajmują się teraz policjanci pod nadzorem prokuratury.
A w dzisiejszych wydarzeniach zobaczycie jeszcze... TOS w dramatycznej sytuacji.
Do końca czerwca bardzo ciężko będzie, jeżeli chodzi, bo to brakuje. Lekarze nie chcą leczyć jednak za darmo.
Wyższe oceny dla wszystkich uczniów.
Uważam, że jest to niesprawiedliwe.
Fatalne wieści dla miłośników czworonogów w Legnicy. Jak informują przedstawiciele Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, organizacja ledwo wiąże koniec z końcem. Ciosem, z którego może się już nie podnieść, było wycofanie się miasta z regularnej finansowej pomocy.
Legnicki Oddział Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami od dłuższego czasu boryka się z finansowymi problemami. Pieniędzy brakuje w zasadzie na wszystko, od zapewnienia czworonogom opieki weterynaryjnej po opłacenie tymczasowego lokum. Być może już dziś mówilibyśmy o organizacji w ramach wspomnień, gdyby nie ogrom pracy, jaki dobrowolnie wykonują wolontariusze.
Za to wszystko płacimy z własnej kieszeni. No każdy z nas, powiedzmy, ma wypłatę jedną, czy tam gdzieś sobie dorabia. Robimy różnego rodzaju zbiórki jakieś tam w szkołach, w internecie, na Facebooku.
Dosyć sprawnie działamy, ale to wszystko my, że tak powiem, z własnej kieszeni.
Jednak empatia czy bezinteresowność nie są bezgraniczne. Przez lata TOZ funkcjonował dzięki pieniądzom przekazywanym przez władze nadkaczawskiego miasta. To się jednak zmieniło, bo dziś w magistracie wskutek pandemii koronawirusa na każdą złotówkę patrzą z obu stron. Jedną z pozycji do wykreślenia okazało się właśnie wsparcie dla TOZ-u, przynajmniej przez najbliższy miesiąc.
Do końca czerwca bardzo ciężko będzie, jeżeli chodzi, bo to brakuje. Lekarze nie chcą leczyć jednak za darmo, mimo wszystko. Współpracują z naszą organizacją, leczą po kosztach, ale mimo wszystko to się liczy z wydatkami dużymi.
TOZ ograniczył już swoje działania, rezygnując na przykład ze sterylizowania kotów. Pieniędzy lada chwila zabraknie także na pozostałe cele. Tymczasem w ratuszu tłumaczą, że udzielenie wsparcia jest na dziś zwyczajnie niemożliwe i zaznaczają, że będą robić wszystko, by ponownie wesprzeć takie organizacje jak TOZ.
To bardzo ważne. Chcemy, żeby dostały dofinansowanie. Dajmy sobie jeszcze trochę czasu, ponieważ jest to rok jak do tej pory najtrudniejszy, jak głęboko sięgam pamięcią.
Urzędnicy nie składają obietnic, zapowiadają jednak, że oszacowanie zysków i strat będzie możliwe po czerwcu. Najwcześniej za miesiąc okaże się zatem, czy Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami będzie mogło liczyć na pomocną dłoń magistratu. Dłoń, która może uratować TOZ przed zatonięciem.
Apel o podwyższenie ocen końcowych o jeden stopień to najnowszy pomysł Mikołaja Pawlaka, rzecznika praw dziecka. Przedstawiciel interesów najmłodszych tym sposobem chciałby wynagrodzić wszystkim uczniom niedogodności związane ze zdalnym nauczaniem w dobie pandemii, a także zmotywować ich na nowy rok szkolny. Jak osobliwy prezent z okazji Dnia Dziecka oceniają wszyscy zainteresowani, sprawdziliśmy z naszą kamerą.
Dzień Dziecka to jedno z najpiękniejszych świąt w roku, zwłaszcza dla najmłodszych.
Pokazujące, jak bardzo my Polacy dbamy o dzieci, kochamy dzieci, pokazujące naszą wrażliwość i wiele, wiele życzeń przesyłam za Państwa pośrednictwem dla wszystkich dzieci.
Do życzeń Rzecznik Praw Dziecka dołącza prośbę do wszystkich nauczycieli, która wybrzmiała podczas wczorajszej rozmowy w Radiu Z. Pomysł jest wynikiem obserwowanych przez Mikołaja Pawlaka niedogodności w edukacji zdalnej, która jest konsekwencją pandemii koronawirusa.
I żeby do ocen, które miałyby dostać tych takich bardzo skrupulatnych, stanowiących arytmetyczną średnią z ocen ze sprawdzianów, placówek, od pytań, żeby dodać +1 i wtedy myślę, że od września nie tylko z pewną tęsknotą dzieci wrócą do szkół, ale też takim zaciekawieniem i większą chęcią jeszcze, entuzjazmem.
Pomysł rzecznika, aby oceny końcowe uczniów były o stopień wyższe niż wynika to z wyliczeń nauczycieli, budzi mieszane uczucia, zwłaszcza wśród uczniów. Dobry masz oceny, bardzo dobre?
No, w tamtym roku były lepsze, można powiedzieć.
W tym roku trudniej pewnie przez pandemię. A powiedz, co byś powiedział na to, gdyby teraz nauczyciele jednak podwyższyli ci oceny z każdego przedmiotu o jeden, po prostu, przez to, że jest pandemia?
No, ucieszyłbym się na pewno.
I wtedy jakie miałbyś świadectwo?
Dobre.
Jak się uczysz?
Dobrze.
Masz oceny bardzo dobre, dobre?
No dobre i bardzo dobre.
A co ty na ten pomysł, żeby tobie też podwyższyć oceny o jeden stopień z każdego przedmiotu? Co o tym sądzisz?
Też bym się cieszył.
Dlaczego?
Miałbym szóstki i piątki same.
Okej. Myślisz, że to jest...
Ewentualnie czwórki.
I myślisz, że to jest sprawiedliwe?
No chyba nie.
Trudno się z tym nie zgodzić, zwłaszcza patrząc z perspektywy wzorowych uczniów, którym nowe okoliczności nie sprawiają kłopotu ze zdobywaniem najlepszych ocen.
Uważam, że jest to niesprawiedliwe, bo niektórzy pracowali na to cały rok. Nawet gdyby już tak miało być, to nie sądzę, żeby postawili niektórym siódemki. <laughs> Dlatego uważam, że to nie jest dobry pomysł.
Najlepsi uczniowie zdają sobie sprawę, że oceny to nie tylko liczby, ale efekt ciężkiej pracy, która zaprocentuje w przyszłości.
Staram się jak najlepiej. Wiem, że to mi się później przyda do liceum, do studiów. Dlatego ci, co po prostu nie chcą, to jest ich wola.
Proponowane przez Rzecznika Praw Dziecka podwyższenie ocen końcowych ma być formą zachęty i rekompensaty dla uczniów, którym zdalne nauczanie ma nastręczać trudności. Czy zdalna nauka i jej konsekwencje mają swoje odniesienie wśród uczniów w Szkole Podstawowej imienia Janusza Korczaka w Niemstowie?
Wydaliśmy komputery z pracowni informatycznej, tak by dzieci, które pochodzą z rodzin wielodzietnych, miały dostęp do tego zdalnego nauczania. Na bieżąco mogli też kontaktować się z nauczycielami, którzy udostępniali swoje numery prywatne telefonów i też pozakładali komunikatory, aby na bieżąco weryfikować sytuacje, które się dzieją. Na ten moment jest naprawdę bardzo dobrze. Jestem zadowolona z pracy nauczycieli, którzy stanęli na wysokości zadania.
Uczniowie mogli liczyć na wsparcie nauczycieli od początku pandemii i nauczania zdalnego, a także teraz, kiedy rok szkolny dobiega końca i jest jeszcze szansa zawalczyć o lepsze oceny.
Każde dziecko ma kontakt z nauczycielem, mamy też konsultacje na terenie szkoły. Dzieci mogą przyjść, nauczyciele przyjeżdżają, rozmawiają, poprawiają te oceny, więc nie ma takiej sytuacji, że dziecko nie może tej oceny poprawić. Może poprawić, jeżeli tylko chce.
Chęci to słowo klucz w przypadku nauki. Możliwości, jak widać, są, zaangażowanie ze strony nauczycieli także. Jak zatem pomysł o podwyższeniu ocen końcowych oceniają przedstawiciele lubińskich pedagogów?
A jak podnieść ocenę komuś, kto ma szóstkę planowaną? Na siódemkę no nie ma takiej oceny, więc nie można wydaje mi się, że nie powinniśmy w ten sposób robić. Nauczyciele zresztą to jest ich jakby suwerenna decyzja, nie ma żadnego zapisu odgórnego o podwyższaniu ocen, to jest tylko tak naprawdę taka prośba, wniosek do rad pedagogicznych, do nauczycieli tak naprawdę.
Ja po prostu byłam w szoku. Jestem Po prostu nie mogę wyjść z podziwu, skąd się to temu rzecznikowi w ogóle skąd to przyszło do głowy. No przecież to jest namawianie nauczycieli do łamania prawa, do nieprzestrzegania przepisów, wchodzenie w kompetencje nauczycieli i ich uprawnienia.
Jak mawiał Korczak, kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. I pewnie pomysł rzecznika najmłodszych wywoła dziś uśmiech niejednego ucznia, jednak wprowadzenie kontrowersyjnej koncepcji mogłoby przynieść raczej opłakane skutki. Dzieciakom życzymy zatem powodzenia i chęci, żeby chciało się chcieć, nauczycielom wytrwałości, a rzecznikowi praw dziecka przyjemnej lektury cennych wniosków Janusza Korczaka. On naprawdę dobrze wiedział, jakie prawa służą najmłodszym.
Najstarszy dąb szypułkowy w Polsce pierwszy raz od 750 lat nie wypuścił liści. Przyrodnicy są zgodni i twierdzą, że Chrobry obumarł. Jeden z mieszkańców Przemkowa twierdzi jednak, że drzewo można jeszcze uratować.
Chrobry prawdopodobnie nadal wypuszczałby liście, gdyby nie podpalenie go w 2014 roku.
Drzewa tego typu w naszej strefie klimatycznej są w środku już martwe, puste są. Więc zawsze stanowi jakieś potencjalne miejsce do jakichś głupich zabaw. No i taka głupia zabawa tak się skończyła. Nie upatrywałbym jakiejś teorii spiskowej, <laughs> ale zwykły wandalizm, głupota. Stosunek do przyrody może za mocno to rozszerzam, ale no nie jest najlepszy. No. Nie na darmo jako kraj mamy najmniejszą powierzchnię obszarów chronionych, nie tylko w Europie, ale i na świecie.
Z losem dębu nie godzi się Tomasz Kunci, który wyszedł z inicjatywą ratowania drzewa.
Nasz chrobry, chrobry to znaczy dzielny ze słowiańskiego, on teraz śpi. To jest taka moja teoria, ale myślę, że się naukowcy by ze mną zgodzili. To jest tak zwana susza fizjologiczna. Nie wypuścił liści, bo nie czuje wody. To są ciężkie dla niego czasy, chce przetrwać, więc na razie śpi.
Mieszkaniec Przemkowa twierdzi, że jest jeszcze około 20% szans na obudzenie Chrobrego.
Jest taka jedna szansa, jest tak zwany hydrożel. To jest taka substancja, która wiąże wodę w glebie, ona też napowietrznia i spulchnia tą ziemię. I to jest jedyna szansa dla chrobrego, żeby tylko 1000 litrów tej substancji wbić pod ciśnieniem w tą ziemię, żeby on tą wodę zatrzymywał. No i trzeba go nawadniać. Jednocześnie też odżywiać go substancjami odżywczymi, żeby on pociągnął, żeby on zassał. Wtedy jest szansa, że on w drugiej połowie lipca on wypuści garnitur liści.
W każdym działaniu najważniejsze są emocje. Emocja, chęć. Dobrze, jak jest wiedza. Myślę, że tutaj emocje są, jak już drzewo i tak nie żyje, i tak już nie żyje. Jako osobnik pewno będzie stało kilkadziesiąt lat, a może i dłużej. Ale wszelkie takie działania Podszyty emocjami, ale tymi dobrymi. Niech żyje w pamięci.
Pan Tomasz mimo wszystko wierzy, dlatego chce zachęcić różne środowiska, aby wsparły ten pomysł.
Przemków ma sławnych ludzi, mamy Igora z Lemonu, mamy Kraufusta, mamy słynnych raperów, no, mamy ludzi, którzy mogliby się zebrać za darmo, coś zagrać, to jak w dawnych czasach robiliśmy, zebrać środki, żeby go uratować, żeby zakupić te środki, żeby pomóc też nadleśnictwu, żeby ich wspomóc, wiadomo, to jest kosztowne. Możemy też, jeżeli byłaby taka zgoda obopólna, też jakiegoś fachowca ściągnąć, czyli tego chirurga drzew. No jest w Warszawie Towarzystwo Chirurgów Drzew, oni mogliby się tym zająć.
Dąb Chrobry jest ważny szczególnie dla gminy Przemków, która nastawiona jest na walory turystyczne. Najstarsze drzewo tego typu w Polsce było zatem znaczącym punktem, które przyciągało turystów.
W weekend doszło do groźnego zdarzenia drogowego na przejeździe kolejowym w miejscowości Przybyłowice. Jadąca samochodem osobowym kobieta prawie wjechała pod szynobus Kolei Dolnośląskich.
W sobotę około godziny 13 41-letnia kobieta chciała pokonać przejazd w Przybyłowicach.
Kierująca pojazdem marki Alfa Romeo nie dostosowała prędkości do panujących warunków na drodze tuż przed zamykającym się szlabanem kolejowym, aby uniknąć zderzenia z tym szlabanem, skręciła gwałtownie w lewo, na skutek czego wjechała do przydrożnego rowu.
Na szczęście kobiecie nic się nie stało.
Jak się okazało, była trzeźwa, na miejscu została ukarana mandatem karnym w kwocie 250 zł. Zdarzenie to działo się na oczach maszynisty, który kierował szynobusem Kolei Dolnośląskich.
Maszynista wcześniej zdążył wyhamować swój pojazd i skończyło się tylko na strachu i mandacie.
Park linowy w Lubinie już otwarty. Dzieci szturmem opanowały dwie trasy wspinaczkowe, interaktywną, piaskownicę i krokodyla. Dzięki zniesionym kolejnym obostrzeniom mieszkańcy Lubina znów mogą się cieszyć atrakcjami na świeżym powietrzu.
Okrzyki radości i uśmiechy od ucha do ucha. Park linowy w Lubinie po długiej przerwie znów tętni życiem.
Czekaliśmy z niecierpliwością na otwarcie, bardzo się cieszymy. Bardzo fajny jest ten nowy teren otwarty, ta interaktywna piaskownica i nowy ten park linowy dla tych mniejszych dzieci.
Podoba mi się to, że wszystko jest w ogóle z drzew. Bardzo fajne.
Pierwszy dzień jest bardzo słoneczny, mamy dużo odwiedzających. Otworzyliśmy już park linowy, już pierwsze dzieciaki weszły. Oczywiście z zachowaniem wszelkich zasad bezpieczeństwa. Dezynfekujemy rączki, nie odstęp minimum 2 metry między poszczególnymi użytkownikami. No, rodzice muszą wchodzić z dziećmi do 18 roku życia.
Niestety z powodu panującej epidemii koronawirusa Dzień Dziecka w Parku Linowym w tym roku wygląda nieco inaczej.
Nie mogliśmy zorganizować żadnej imprezy, warsztatów, więc naszym prezentem na Dzień Dziecka jest po prostu otwarcie parku linowego oraz balans parku.
Mi się najbardziej podoba ten duży park linowy.
A dlaczego on jest taki fajny? Co ci się w nim podoba?
Ja ogółem lubię sport, dlatego lubię go.
Spotkanie ogólnie z naturą i dużo atrakcji dla dzieci. Bardzo fajny jest tutaj ten krokodylek, jest zjeżdżalnia. Tutaj w ogóle zrobili nowości w tym roku, nie było tego w tamtym roku dla dzieci, też taki mini park linowy. No i dzieci się tu dobrze bawią, fajna forma spędzania czasu z rodziną.
Ten plac zabaw jest taki fajny, że hej.
Park linowy w Lubinie od poniedziałku do piątku jest czynny od godziny 11 do 19, natomiast w soboty i w niedzielę od 12 do 19.
Zdrowe i świeże smakołyki dla zwierzaków z okazji urodzin lubińskiego zoo. Centrum Edukacji Przyrodniczej w Lubinie obchodzi szóste urodziny. Świętowanie odbyło się w nieco innej formie niż w poprzednich latach z powodu trwającej epidemii.
Taki oto obrazek mogli dziś zobaczyć wszyscy odwiedzający lubińskie zoo. Z marchwi, sałaty i rzodkiewek ułożono szóstkę, a potem na wybieg wpuszczono zwierzęta. Jak widać w warzywach najbardziej rozsmakowały się dorosłe kozy i małe kuski.
W tym roku mamy ograniczenie do 150 osób. Nie jesteśmy w stanie tutaj takiego ograniczenia wyegzekwować. Zdecydowaliśmy więc, że w tym roku smakołyki dostaną nasze zwierzaki, co właśnie mogliśmy oglądać na wybiegu.
Przez 6 lat istnienia zoo zaszło w nim wiele istotnych zmian, zdaniem dyrektor. Wszystkie na lepsze.
Jesteśmy ogrodem samodzielnym, niezależnym już od jakiegokolwiek innego ogrodu w Polsce. Mam tu na myśli na przykład ogród wrocławski, który nas wspierał w pierwszych latach funkcjonowania. Zarządzamy się samodzielnie, mamy największą kolekcję bażantów wśród polskich ogrodów zoologicznych. W części tutaj zwierząt gospodarskich dążymy do zebrania jak najwięcej ilości polskich gatunków zwierząt inwentarskich.
Stawiamy sobie nowe wyzwania, mamy plany, a wśród nich już wkrótce sprowadzenie nowego gatunku zwierząt, dodaje Agata Bończak.
Zmiany, plany jak najbardziej. Plany no przede wszystkim, żeby było <laughs> tak dobrze, a nawet jeszcze lepiej niż jest, czyli dbamy też o to, żeby w parku był jak największy porządek. Tutaj też muszę powiedzieć, że pomagają nam zwiedzający, mieszkańcy Lubina. Jest takie zjawisko, że tutaj każdy sam wokół siebie się rozgląda i dba o tą naszą wspólną przestrzeń. A jeśli chodzi o plany ogrodu zoologicznego, to w części tutaj zwierząt gospodarskich planujemy nowy gatunek w tym roku. Myślę, że pojawi się już niedługo.
W zoo pracuje 26 osób, część z nich opiekuje się zwierzętami, a to spore wyzwanie, bo w zoo w Lubinie jest ich blisko 200. Pozostali są odpowiedzialni za pielęgnację zieleni i utrzymanie czystości. Rocznie lubińskie zoo odwiedza pół miliona osób.
I na razie to już wszystko w telewizji regionalnej. Dziękuję za uwagę.